Szóstego maja Legionovia podejmowała Gryfa Wejherowo. Dwie porażki odniesione w dramatycznych okolicznościach podziałały na piłkarzy z Parkowej mobilizująco. Tym razem to drużyna Mirosława Jabłońskiego w ostatnich minutach zdołała odwrócić losy spotkania. Pierwszą połowę lepiej rozpoczęli goście. Najpierw groźnie z dystansu strzelił Przemysław Mońka. Chwilę później piłka uderzona z rzutu wolnego przez Piotra Kołca minimalnie minęła bramkę strzeżoną przez Wilka. Legionovia starała się odpowiadać. Najlepszą okazję do zdobycia gola zmarnował Krystian Wójcik, który strzelał z najbliższej odległości. Blisko zdobycia bramki był również Mateusz Kwiatkowski. Druga połowa spotkania była bardzo wyrównana. Obydwie drużyny starały się atakować, jednak nie przekładało się to na klarowne sytuacje strzeleckie. Impas przełamali goście, którzy objęli prowadzenie w siedemdziesiątej piątej minucie. Robert Chwastek przebiegł niemalże połowę boiska, przytomnie podał do Michała Marczaka, który pokonał bezradnego bramkarza Legionovii. Podopieczni Mirosława Jabłońskiego rzucili się do odrabiania strat i swój cel osiągnęli w osiemdziesiątej piątej minucie meczu. Aleksander Bajat przymierzył niczym Ronald Koeman. Bramkarz Wiesław Ferra starał się interweniować, ale uderzenie obrońcy Legionovii znalazło drogę do siatki. Wydawało się, że mecz zakończy się podziałem punktów, jednak Legionovia nie zamierzała zadowalać się remisem. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie meczu faulowany w polu karnym był Mateusz Kwiatkowski. Sędzia spotkania bez wahania podyktował rzut karny, który na bramkę zamienił Krystian Wójcik.
No cóż, znowu mecz jak w zeszłym tygodniu. Powinniśmy wygrać, minimum zremisować, a przegrywamy. Boli, bo sytuacja w tabeli robi się coraz bardziej niebezpieczna. Przed meczem chłopakom powiedziałem, nie mamy jeszcze noża na gardle, ale się zbliża. No i mamy za tydzień mecz z Rowem o, jak już mówię, być albo nie być, bo sytuacja kadrowa trochę się też nam psuje. Nie mamy, nie mamy za dużo możliwości, żeby się tutaj jakoś pozmieniać. Wiem, że dzisiaj znowu kolejne żółte kartki. Nie wiem, czy uzbieramy jakąś dziesiątkę czy dziewiątkę na ten mecz. Bardzo ważny dla nas, bo przegrywając z Rowem u siebie, no na pewno będzie dramat. Tu, no co, mogę tylko swoją drużynę pochwalić za ambicje, wolę walki, zaangażowanie, no ale to jest to minimum w piłce nożnej. Naszej drużynie zabrakło po raz kolejny znowu cwaniactwa, jakiegoś no, piłkarskiego sprytu, no bo ten Przemek Kamiński, fajny chłopak, jestem jego naprawdę kibicem, no ale zanim wpadł ten rzut karny, Został podyktowany, no ma chłopak piłkę na lewej nodze, no trzeba to wybić. Obrońca wybija w osiemdziesiątej ósmej minucie piłkę na trybuny, on to dzisiaj teraz wie, no ale co my z tego mamy? Z Polonią Bytom też wyprowadzał, gdzieś tam źle podał, bramka. No te błędy, za dużo tych błędów. To są młodzi chłopacy, ale my trenerzy za to odpowiadamy. Nikt się nie będzie pytał, że a, bo temu wskoczyło, ten się pośliznął, ten coś ma ból zęba. Kolejna porażka. Ja jestem szalenie ambitnym człowiekiem. dwadzieścia lat temu, jak rozpoczynałem chyba w Arce Gdynia, umówiłem się z prezesem, że jak przegram dwa mecze, to odchodzę. Dzisiaj jest mój kolejny, drugi mecz pod sznurek przegrany, więc będę rozmawiał z zarządem, żeby dali mi urlop. Niech drużyna może z innym trenerem te ostatnie mecze wygra. Nie jest jeszcze tak tragicznie i jeżeli zarząd się zgodzi, to mamy tam na Wybrzeżu fajnych, ciekawych trenerów. Może tchnie na te ostatnie tam pięć chyba już meczy nam zostało, żeby te dwa mecze chłopacy wygrali i myślę, że, że się utrzymamy. Ja uważam, że drużyna nie jest najgorsza i przy dobrym jakimś tam farcie, ustawieniu powinni sobie poradzić. Ja jestem bardzo rozgoryczony tą porażką. Mówię, nie, nie zaangażowaniem, tylko taką głupotą piłkarską naszą. No i to już mnie męczy, ja tak jak powiedziałem, mnie, mnie akurat nie mogę akceptować akurat pewnych rzeczy. Śmieli się chłopacy przed y, dzisiejszą odprawą, że na trzy tablice dzisiaj pojechałem. No były trzy tablice, no ale gardło zdarte, ja nie mogę całe dziewięćdziesiąt minut jak idiota krzyczeć. Ja musiał usiąść na ławce, ewentualnie jakieś tam korekty w, w, zrobić, ale się nie udało. Dlatego gratuluję drużynie Legionovii wygranej. No i, i cóż, my musimy znowu rany lizać. Piłka cały czas jest w grze i, i myślę, że, że Gryf Wejherowo raczej nie spadnie, ale nie wiem, czy ze mną będziemy się dalej bronić. To już jest rola działaczy, porozmawiam z nimi. Fajni chłopacy, tak samo zaangażowani, jak i ja może bardziej, więc, więc mówię, na razie rozgoryczony do bólu.
Z kolei trener Mirosław Jabłoński tak skomentował wygraną swojego zespołu.
Co do meczu, to przede wszystkim yy, dla nas był to również bardzo ważny mecz. Po trzech porażkach kolejnych yy, w, mecz, w, w spotkaniach, w których nie powinniśmy przegrać. Yy, no dzisiaj nam życie oddało, prawda? Jakby yy, te, te punkty, które straciliśmy w końcówkach poprzednich meczów wyjazdowych, praktycznie mecze wygrane, a niestety schodziliśmy z placu pokonani. No dzisiaj mówię, troszkę też i nam tutaj te życie oddało, ale musieliśmy się do tego przyczynić. Graliśmy dzisiaj bardzo ofensywnie, graliśmy, stąd narażaliśmy się na ewentualne kontry. A zespół Gryfa to nie jest ten sam zespół, który grał na jesieni, tylko zespół dobrze zorganizowany, dobrze grający w defensywie i bardzo trudno jest było tą defensywę sforsować. Dużo akcji naszych odskrzydlających, naliczyłem kilkanaście, ale żadna z nich nie zakończyła się Bramką. Dopiero strzał z dystansu <clears throat> Bajata no dał nam ten, tego, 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 tą, tą, tą chwilę oddechu i yy, powiedzmy takiego kopa jeszcze, żeby jeszcze, żeby jeszcze, żeby jeszcze pocisnąć, żeby ten mecz jednak yy, wygrać i te trzy punkty bardzo ważne dla nas zdobyć.
Legionovia wygrała niezwykle ważne spotkanie i awansowała na ósme miejsce w tabeli. Kolejnym przeciwnikiem Legionowian będzie znajdująca się w strefie spadkowej Stal Stalowa Wola.